Witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić swoją pielęgnację wieczorną. Myślę, że komuś, kto ma taką suchą skórę jak ja, może coś pomogę, może zainspiruję, może coś zmieni w swojej pielęgnacji. No to zaczynamy. Ja oczywiście muszę związać włosy, właściwie to ja zepnę klamrą, bo bez tego to ja po prostu nie mogę nic zrobić. Będą mi przeszkadzały przy myciu twarzy. Założę sobie opaskę. Jak widzicie, grzywkę mam długą i ona mi ciągle spada na oczy. Pierwsze co, to zaczynamy od demakijażu twarzy. Ja już go pokazywałam na swoich ulubieńcach. E, ulubiony płyn do demakijażu L'Oreal. Płyn micelarny do skóry wrażliwej i suchej. Hypoalergiczny, bez zapachu, czterysta mililitrów. Ja go kupuję w Biedronce, ja już chyba o tym mówiłam. On jest tam o wiele, wiele tańszy niż <laughs> w Rossmannie. E, no i oczywiście używam płatki kosmetyczne, które uwielbiam. Długo ich nie mogłam dostać. To są Dada. To są y, dostępne w Biedronkach. One kosztują, takie opakowanie kosztuje pięć, e, pięć złotych. sześćdziesiąt sztuk. Zapłaciłam cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, bo właśnie dzisiaj byłam. To są płatki kosmetyczne dla niemowląt. One są miękkie i delikatne, sto procent bawełny. Są rewelacyjne. I zobaczcie. Tu jest taki duży płatek. Ja tym płatkiem zmyję całą twarz swoją. Zawsze lubię tą stronę zaczynać demakijaż, dlatego że to są takie chmureczki. Nie wiem, czy to będzie widać. One są takie jakby tłoczone, a tu nie ma nic, to jest gładkie. No i oczywiście nasączam wacik. Ja lubię go jeszcze tak złożyć na pół i wcisnąć tak, żeby on był nasączony cały. Tu trzeba go dobrze nasączyć, żeby on zmywał makijaż. Jak mi brakuje, to jeszcze dodaję. Ja zawsze zaczynam przynajmniej od oczu, bo to tusz i, i, i cienie do oczu i, i coś na brwiach, więc wszystko zmywam tym. I oczywiście przykładam sobie do oczu. Zobaczcie, już, już schodzi. I jeszcze trzymam. Nie przyciskam bo bardzo, przyciskam po prostu tylko tak, aby płatek leżał na powiece. I trochę na rzęsach. Oko mam zamknięte. I zobaczcie, już schodzi pomału. Teraz z tej strony zaczyna schodzić. Tak delikatnie pocieram, ponieważ dzisiaj miałam cienie takie czerwone, więc też muszę dolną powiekę trochę potrzeć, żeby zetrzeć ten, ten cień. I teraz jeszcze raz trochę przecieram sobie dookoła.
Żeby te cienie zetrzeć. A teraz nakładam tak dziwnie na palec i wycieram sobie rzęsy. I pocieram rzęsy i schodzi, schodzi maskara. Jeżeli to nie wystarczy, to, to biorę patyczek kosmetyczny i po prostu zmywam. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Może się troszkę przybliżę. O właśnie. I z drugiej strony też biorę i pocieram. Nie trę po powiece, tylko trę po rzęsach, ponieważ jestem w wieku już pięćdziesiąt plus, więc e, staram się nie naciągać tej swojej powieki, żeby ona nie miała, nie była taka wiotka ta skóra. No i makijaż z, z mojego prawego oka, <laughs> nie wiem, czy to u Was nie będzie odwrotnie, zszedł. Ja jeszcze sobie przecieram dodatkowo brwi. Tu już mogę sobie przetrzeć. I jak widzicie, to mam umalowane, to nieumalowana strona. I teraz odwracam na drugą stronę. Widzicie, to już jest brudne. Odwracam na drugą stronę i to samo. Przykładam. Trzymam trochę. Właśnie ten, yy, właśnie ten płyn micelarny jest o tyle dobrze, że nie trzeba trzeć. Ja pamiętam, że zaczynałam w swojej jakby karierze, w ogóle jak zaczęłam się malować, to kiedyś w ogóle nie było mowy o tym, żeby... Ym, nie było mleczek, nie było w ogóle płynów micelarnych, nic. W latach osiemdziesiątych były, nie pamiętam, chyba mydłem chyba z, zmywałam ten makijaż, który tam miałam. Nie pamiętam już nawet, czy coś było. Potem wyszły mleczka właśnie, więc ja mleczka stosowałam w ogóle. E, I, i to najgorsze to e, myłam, e, myłam właśnie, o proszę bardzo, jak schodzi. E, myłam, myłam, przemywałam, właśnie zmywałam makijaż mleczkiem i tak zostawiałam, szłam spać i to w ogóle zostawiało na tej skórze. Teraz człowiek wie, że to trzeba zmyć wszystko. Ja zrobiłam błąd. Kupiłam sobie odżywkę do, do rzęs i zaczęłam taką z Eveline'u osiem w jednym i zaczęłam ją używać pod maskarę. No i oczywiście maskara Volume Drama z Wibo. Przestała trzymać mi skrę podkręconych rzęs. Muszę sobie kupić drugą, a odżywkę już stosuję tylko na noc. Mamy makijaż zmyty. Teraz przekręcam na drugą stronę <laughs> i my, zmywam cały makijaż. Ja akurat podkładu nie mam, więc tylko bronzer.
Jak widzieliście, ja nie miałam już szminki na ustach. Jak coś jem, to nie lubię mieć szminki na ustach, więc ją po prostu zmyłam. No i teraz oczywiście zmywam wszystko tu, gdzie kładziemy właśnie bronzer na szyję, nawet dekolt też trzeba to zmyć. Wszystko mamy zmyte. Używam takich płatków. Niestety już mam opakowanie zniszczone. To się nazywa Calypso, to dostałam w Rossmannie. To są takie hypoalergiczne płatki do demakijażu. Oczywiście to na mokro jakby można stosować. Tu pisze, że płatki do demakijażu twarzy z celulozą i włóknami lnu, miękkie i delikatne. I one są sztywne po wyjęciu. Natomiast jak się zmoczy, to one się robią takie mięciutkie. A teraz poleję wodą i one bardzo ładnie mi mm, właśnie służą. Mam dwie na, tak na zmiany, a co jakiś czas jeszcze kupuję nowe. I użyłam do tego jeszcze pianki z Bielendy. To jest pianka do mycia twarzy, oczyszczająco nawilżająca, dla cery suchej i wrażliwej, z miodem manuka i mleczko, mleczkiem pszczele. I jak ja robię? Na płatek nakładam tej pianki i tak rozsmarowuję jakby na połowę. Jadę po całej twarzy. Ja uważam, że on oczyszcza bardzo skórę, otwiera pory właśnie i on tak, to, ten, ten płatek tak jakby leciutko peelingował. Oczywiście szyja i jego spłukuję, później zostawiam do wyschnięcia i teraz muszę to spłukać wszystko. I teraz ręcznik. I ręcznikiem nie trę, tylko osuszam twarz. No i teraz widzę właśnie, że ta skóra moja jest taka gładka i taka sprężysta, taka fajna jest. I teraz oczywiście moja dalsza pielęgnacja. Mogę już się odsunąć. Pierwsze, co używam, to y, ostatnio mój nabytek tonik y, z firmy Biotanic. Y, to jest różany tonik oczyszczający. Woda różana, kwasy owocowe A H A, woda prebiotyczna Pro Aqua. Wiecie co, że byłam bardzo mm, sceptyczna co do tego tonika, dlatego że <laughs> ja już kiedyś mnie bardzo mm, w ogóle wszelkiej maści różane kosmetyki mnie uczulają. Akurat kupiłam go na promocji, a zastanawiałam się, czy dobrze zrobiłam, ale okazuje się naprawdę super. On tak pięknie nawilża w ogóle, że, no, że jestem naprawdę mm, zachwycona nim. Woda różana, bogata w olejki eteryczne, najcenniejszej na świecie róży damasceńskiej, głęboko nawilża, odżywia i tonizuje skórę twarzy. I teraz wstrząsam i spryskuję sobie twarz.
Całą twarz plus dekolt. Jak ten tonik się wchłonie, bo on musi trochę popracować. Kiedyś nie tonizowałam <laughs> swojej skóry, a teraz tonizuję, także i, i bardzo mi dobrze z tym. Następnym krokiem po toniku jest serum regulująca kuracja z witaminą C. To jest firmy Dermofuture, to jest polska firma. Ja to kupiłam na Allegro i jestem bardzo zadowolona w ogóle z tych kosmetyków. Kręcam. To jest taka pipetka i nakładam na takie moje różne przebarwienia i to wybiela mi. No i oczywiście to musi się wchłonąć też i poczekam jeszcze, aż to się wchłonie. Następnym moim krokiem jest, to jest Bielenda, luksusowe serum odmładzające w mikroperłach, seria Camellia Oil. Ja już uwielbiam, pokazywałam to na moim kanale. I oczywiście nakładam sobie na, na twarz i rozsmarowuję. To jest takie przeciwko starzeniu się skóry. Muszę jeszcze poczekać, żeby się trochę wchłonęło. Następnym dla mnie krokiem to jest ten luksusowy kremowy olejek odmładzający również z Camellia Oil, ale jego dosłownie daję ociupinkę na palec i sobie tak rozsmarowuję w te okolice, gdzie mam najwięcej właśnie zmarszczek. Najczęściej po prostu jak kolejne etapy robię, to muszę coś w trakcie jeszcze zrobić, czy, czy nie wiem, posłać łóżko, czy cokolwiek. Także trochę to trwa, no ale niestety no takie u mnie są etapy. Ostatnim etapem jest ta maska na noc. To jest firma Be Beauty, czyli biedronkowska firma, która jest po prostu rewelacyjna. Niestety nie znalazłam tej, od dłuższego czasu już nie mogę znaleźć tej maski z tym złotem koloidalnym, ale znalazłam z kawiorem, dająca wygładzenie dla skóry pozbawionej elastyczności i blasku. Tą maskę nakładam na koniec, jak już idę spać, po prostu myję zęby i nakładam sobie tą maskę. I to jest moja ostatnia czynność przed pójściem spać. I oczywiście nie zapominamy o szyi i dekolcie, bo to jest też bardzo ważne. Po szyi widać wiek i jeszcze oczywiście dekolt. I to wszystko, kochani. Kończę ten swój wieczorny ry- rytuał <laughs> pielęgnacyjny. Do miłego, pozdrawiam, pa!